Już za moment Zagłębie miejscowe, Zagłębie podejmie Marmę Ciarko S T S Sanok. W dzisiejszym spotkaniu goście z Sanoka, prowadzenie ich nazwisk, które można by tutaj w tych wyższych formacjach z Katowic, natomiast na liniach pomaga. Ruszyli, pierwszy bulik i przejęcie krążka, a właściwie wstrzelenie. Dominik Salama, za niego wjechał szósty gracz i teraz mają przewagę jednego gracza zawodnicy gości. Elliot Loren, Valtola i Spieszny. Był tam jeszcze Rykoszyczan i od razu zagranie do zawodnika wyjeżdżającego Andrzejki. Zerka, gdzie partner kończy sam, ale Salama. Głębia. On przy krążku teraz ładnie zwiódł Carlsona. Backhandem zagrywa na drugi słupek. A teraz Zagłębie na dobrej prędkości. Będzie kara. Radził tam sobie Marlon Wróbel. Teraz rzut karny dla Zagłębia. Przed szansą Team Friberg. Friberg daje prowadzenie Zagłębiu. jeden do zera dla gospodarzy. Wykorzystany rzut karny przez Tima Friberg. Powstrzymany Niko Ahoniemi. Teraz brakuje tych dwóch zawodników w ekipie broniącej. Dominik Salama i trzydzieści osiem procent. Witecki przeciągnął moment strzału, uderzył o przejęcie Sanoczan. Johan Loren broni Spieszny. Nara. Dobrze zareagował Patryk Spieszny, ale teraz Sanok pod bramką. Acho. Przejęcie Zagłębia we własnej tercji. Kogut sam między trzech, ale oddał Witeckiemu, a ten zmieścił krążek między parkanami Salamy. dwa do zera Zagłębie. Kwist. Za siebie Salama odbija. Sanok siedem goli, dziewiętnaście asyst w tym sezonie. Obecnie na ławce kar. Teraz zagranie w kierunku bramki, ale nie, ale spokojnie odbił Halama. Cały czas przy krążku. Kogut dostarczył kapitalnie. Kotlosz. Blomqvist. Christian Blomqvist. Zaskoczony Dominik Salama. Stanął jak wryty, jakby go zamurowało. A z gola cieszy się Christian Blomqvist. Zupełnie nie widział krążka Dominik Salama.
A teraz odpowiedź Sanoczan broni spie... Z całej sytuacji krążka nie stracił. Rumpa. Ale już wyprowadzają Sanoczanie. Tamminen! trzy jeden, ależ huknął bez przyjęcia Sami Tamminen i jest pierwszy gol dla Marmy Ciarko. W końcu goście znaleźli sposób na Patryka Spiesznego. Moment zawahania w drużynie Marmy Ciarko, ale teraz przejął Harila, dograł na drugą stronę, już tylko trzy dwa. Ale to są minuty Sanoka. Było trzy zero, już jest trzy dwa. Poszli za ciosem Sanoczanie. Sebastian Harila nagrywa do Wilego Heikkinena. Obniżył nieco Poznacki, ładnie tutaj przewiózł Florczaka. Zatrzymany na Hunko poprawia, ale... Ależ ruszył teraz i umieścił krążek w bramce Kalle Valtola. Co za akcja! Co za błąd Patryka Spiesznego! Prześlizgnąć się za linię bramkową. No i teraz Karlsson trzy cztery! Co się dzieje na stadionie zimowym w Sosnowcu? Marma Ciarko przegrywała tutaj zero do trzech, a już prowadzi. trzydziesta szósta minuta, dwudziesta druga sekunda. Jere Karlsson. Pierwsze wznowienie w tej trzeciej tercji za nami. Ja przypomnę, zbyt długo zwlekał z oddaniem krążka. Naróg miał dużo miejsca, ale trafił, bywając po jednej bramce. Teraz Piotrowicz przed szansą! I tam Inter poradził sobie, pomimo niedokładnego odegrania brata Eliota. Florczak obok! To była krążka. A teraz odpowiedź Witeckiego. Kogut, Kogut! Salama zdążył tutaj. Ale tutaj mądrze wrócili do własnej tercji, choć strata i Witecki! To jest gol w osłabieniu. Nie ma, nie ma tego gola. Trzymany Florczak, rusza Blomqvist. Blomqvist na drugą stronę. Salama!
Witecki, Bernacki wjeżdża przed bramkę, gdzie krążek pod rękawicę Jarosława Rzeszutki. Kogut ma dużo miejsca, ale nie przymierzył najlepiej. Jeszcze popra... Witecki. Bernacki nie zmieścił się tutaj przy słupku. Zrobiło się w tercji środkowej. Zjeżdża Spieszny, przejmuje Blomqvist backhandem przed. Ważna praca gości i oni będą mogli zakończyć to spotkanie. Zagłębie Sosnowiec, Marma Ciarko S T S Sanok trzy do czterech.